Historia, którą dzisiaj opowiem, daje nadzieję dla każdego chłopaka, który jest przeciętnej urody, taka piątka, na to, że może poderwać dziewczynę taką istną dziesiątkę. Sytuacja wydarzyła się pewnego jesiennego poranka w pewnej mieścinie w Ameryce. Na to, co się wydarzyło, złożyło się kilka czynników, między innymi to, że całą noc bardzo padało, było oberwanie chmury, woda podmyła znaczącą ilość terenu. Na tą sytuację miał wpływ też fakt, że pies dziewczyny dorwał się do smyczy, na której był wyprowadzany na spacer i całą noc ją gryzł, oraz to, że było pełno liści, była jesień, musimy o tym pamiętać. I taka sytuacja. Dziewczyna, która oczywiście miała niezwykłe powodzenie, była miła, niezwykle piękna, taka istna dziesiątka. Zawsze ludzie patrzyli na nią z lekkim takim podziwem. Gdy wchodziła do cukierni, dostawała ciastko za darmo, ludzie się do niej uśmiechali i ogólnie podziwiali jej urodę. Oczywiście swoją urodą onieśmielała większość chłopaków i miała jednego swojego pupila, pieska. I wyszła pewnego ranka z tym pieskiem na spacer, chodziła, poszła na polanę, do parku i ten pies zauważył, iż na jednej polanie wiewiórka szuka coś w trawie. Tam było kilka zwalonych gałęzi i ta wiewiórka tam buszowała. Pies wdał się w pościg i w normalnych sytuacjach smycz by zatrzymała jego zapędy. Tym razem jednak było inaczej, bo smycz była częściowo przegryziona i pod wpływem impetu, jaki pies zyskał podczas biegu, pękła. Wiewiórka dała się w długą, zaczęła uciekać. Do najbliższego drzewa był kawałek, a pies, pokonując mokre kępki trawy, biegł za nią. Biegł, biegł, biegł. Oczywiście wiewiórka w ostatniej chwili zdążyła wskoczyć na drzewo i wspiąć się po pniu. Pies jednak na nieszczęście, było mokro, było błoto, było dużo liści, które spadły z drzew, one też były mokre. Wpadł w poślizg i zsunął się po takiej skarpie do e, takiego oczka wodnego, e, pełnego błota i wody i liści, które powstało podczas nocnej ulewy.
Pies oczywiście starał się szybko wyjść z tego zbiorniczka, ale błoto i liście bardzo mocno ciągnęły go w dół. Pies zaczął się zapadać, krztusić, dusić i prawie niechybnie by utonął i zginął pod zwałami tego błota i liści, gdyby nie chłopak, który zauważył tą sytuację i heroicznie rzucił się w to oczko wodne, gdzieś tam ręką wygrzebał tego psa, który już zapadał się w te błoto, wyciągnął go cały też obłocony, pełno błota na twarzy, we włosach, wziął tego psiaka, który był polepiony i, i podszedł do tej dziewczyny, chciał, chciał go jej oddać. Ona oczywiście widziała całą sytuację yy, i pewnie nie zdążyłaby yy, wskoczyć w te błoto, jakoś wyszukać pod zwałą tych liści, mokrych liści, tego bajorka, tego psa. Kiedy ten chłopak dawał jej tego psiaka, ona w porywach emocji pocałowała go. On, on tak na nią spojrzał, poczuł się bardzo ośmielony i, i zaproponował ją, jej wypad do kina wieczorem. Dziewczyna się uśmiechnęła, się zgodziła. Spotkali się w kinie, porozmawiali. Historia kończy się tym, że zostali parą i wzięli ślub i do, doczekali się trójki dzieci. Ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Cześć. Jeśli jeszcze się nie znamy, to mam na imię Krystian i w chwili obecnej zajmuję się przygotowaniem kursu, który w łatwy sposób przeprowadzi przez zmianę. O czym dzisiaj? Dzisiaj porozmawiamy trochę na temat skalowania, czyli to, jak nasz umysł potrafi skalować pewne wielkości. Historia, którą opowiedziałem, miała na celu, nie wiem, zobrazować fakt, że czasami wyrażamy się o pięknych kobietach w kategorii numerku. Czyli ta dziewczyna jest perfekcyjnie ładna, to jest taka istna dziesiątka, ktoś przeciętnej urody to jest taka piątka, ktoś brzydki to można powiedzieć taka dwójka. Są różne teorie, które mówią, że na przykład chłopak, który jest piątką, ma szansę maksymalnie na dziewczynę, która urodą dorównuje siódemce. Tak samo dziewczyna, która urodą jest dziesiątką, maksymalnie zaakceptuje chłopaka, który jest ósemką. Jest również teoria, która mówi, że oceniając swój numerek powinniśmy napisać na kartce to, na jaki się uważamy i zapytać jakąś nam bliską osobę, za jaką nas uważa, a później wyciągnąć z tego średnią i na ogół jesteśmy tak postrzegani przez otoczenie jak ta średnia. Ale to jest wszystko teoria i, i pewne rzeczy, które przenikły do naszej kultury. Możemy się z nich śmiać, możemy się z nimi nie zgodzić, możemy dopatrywać się pewnego uprzedmiotowienia osób lub kategoryzowania ich jakimiś numerkami, ale to też nie o to chodzi. Chodzi o to, że mamy umiejętność opisywania za pomocą skali pewnych wielkości, w tym przypadku urody drugiej osoby, za pomocą numerka od jeden do dziesięciu. Czy to jest coś dziwnego, czy nienaturalnego? Zastanówmy się na innym przykładzie. Wyobraźmy sobie małą dziewczynkę, która ma cztery lata, a już potrafi śpiewać arie operowe. Dziwne? Możliwe. Czy ma olbrzymi talent? No bardzo. No, sam osobiście nie znam dziewczynki, która potrafiła w wieku czterech lat śpiewać arie operowe. I czy potrafimy przełożyć to na skalę? Weźmy na przykład taką skalę. Najniższy człowiek ma pięćdziesiąt cztery przecinek sześć centymetra, najwyższy dwa metry pięćdziesiąt jeden. Gdzie byśmy umiejscowili talent tej dziewczynki na tej skali wzrostu tych mężczyzn? Dziewczynka jest oczywiście wybitna, więc pewnie byśmy wrzucili to blisko dwóch i pół metra, powiedzmy dwa metry czterdzieści centymetrów, bo zakładamy, że może być o miesiąc młodsza dziewczynka, która zacznie śpiewać arie operowe, więc chcemy zostawić sobie powiedzmy te dziesięć centymetrów w zapasie. W drugą stronę możemy również szacować, że jej talent jest tak dziwny, że możemy go umiejscowić powiedzmy w pięćdziesięciu pięciu centymetrach. No ale z racji tego, że talent to jest coś dużego, wyjątkowego, to ta wielkość talentu na przykład mi osobiście kojarzy się z tą większą wielkością, ale nie musi tak być. W tym przypadku przełożyliśmy talent do śpiewania arii operowych na wzrost. Kolejny przykład. Jacy jesteśmy dobrzy w komunikowaniu się? Weźmy na przykład skalę wielkości budynków. Najwyższy budynek ma osiemset dwadzieścia osiem metrów. I oczywiście temu budynkowi przypiszemy nasze wyobrażenie idealnej osoby, która potrafi w idealny sposób się komunikować. Czyli z jednej strony z poczuciem humoru, zabawną, która potrafi słuchać, przekazać swoje myśli i potrzeby w taki sposób, aby nie urazić odbiorcy. No, jest perfekcyjna.
I w drugą stronę. Osoba, która jest kiepska w komunikacji, często się focha, oburza, nie słucha, jest zła, kiedy inna osoba nie przyjmuje jej punktu widzenia. Ale czy to jest początek skali? Czy może być osoba gorsza w komunikacji? Na przykład ja sobie potrafię wyobrazić takiego Tarzana, który w ogóle nie potrafi się porozumieć z drugą osobą, nie używa języka, może używa jakieś piktogramy, a może nie. Możemy wziąć Mowgliego, który komunikował się z wilkami. Czy takie osoby potrafiłyby się komunikować z ludźmi? Czy uciekaliby na, na, na widok ludzi? Czy myśląc o tej skali odrzuciłem na przykład e, jakiś przypadek? Nie wiem, jak e, ty, ale ja na początku właśnie wrzuciłem tą skrajną nieumiejętność, kiedy nawet taki Tarzan nie byłby w stanie przekazać podstawowej myśli. Czasami ucinamy pewne, pewne fakty, a o tym, jak chcemy coś zeskalować, świadczy to, jaką informację, jakie dane mamy dostępne w umyśle. I wtedy na przykład moją zdolność komunikacji bym umiejscowił jak jakiś przeciętny budynek, powiedzmy trzystumetrowy. Dlaczego? Bo takich budynków jest na pewno bardzo dużo w porównaniu do jednego, który ma osiemset dwadzieścia osiem metrów i jest naprawdę wyjątkowy na skalę świata. Ale w jaki sposób możemy to przeskalować, umiejętności wrzucić i wydawać by się mogło coś tak abstrakcyjnego jak zdolność komunikacyjna odnieść do wielkości budynku, ale wydaje się, że jesteśmy w stanie to zrobić. Możemy to zrzucić na, na to, że mamy bujną wyobraźnię albo elastyczny umysł, ale fakt faktem, takie rzeczy dokonujemy na każdym kroku nieświadomie. O tym za chwilę porozmawiamy. Przyjrzyjmy się jeszcze jednemu przypadkowi. Jak na przykład ocenić poziom emocji? Jeżeli zadam pytanie, jak się czujesz w skali od jeden do dziesięciu? No, Co to znaczy, jak się czuję? No to jaka jest twoja radość w skali od jeden do dziesięciu? No to już tutaj bliżej mógłbym powiedzieć, o, czuję się całkiem dobrze, powiedzmy taka piątka, szóstka. Jesteśmy w stanie nawet wyskalować uczucie emocji, którą odczuwamy. Kolejny przykład. Jeżeli widzimy jakieś dziecko, które pamiętamy, że kiedyś popłakało się ze śmiechu, kładło się na podłogę, wiło się, śmiało, chichało, a w drugą stronę mamy obraz tego dziecka, które jest smutne, takie w nostalgii, zamyślone i chcemy wyskalować, powiedzmy, jego radość. Czyli to, że powiedzmy jest uśmiechnięte, pogodne, troszeczkę pobudzone. Ale nie chcemy używać cyferek. Jako ten nostalgiczny stan przyjmiemy taką nieregularną figurę, powiedzmy jakąś tam gwiazdkę ostrą, nieprzyjemną, którą jakbyśmy brali, to było koląca. A ten stan euforii, szczęścia, kiedy dziecko płacze ze śmiechu, jest mega szczęśliwe jako idealną kulę, to jesteśmy też w stanie sobie wyobrazić jakiś kształt pośrodku w skali regularności. Pośrodku, powiedzmy, może być kwadrat, sześcian i, tym, i tą figurą jesteśmy w stanie określić dobre samopoczucie tego dziecka. Nasz umysł jest na tyle elastyczny, że jesteśmy w stanie skalować różne rzeczy. Urodę przekładamy na, na skalę cyferkową, talent przekładamy na, na wzrost, dobre samopoczucie na, możemy przełożyć nawet na kształty. Tą ciekawą wielkość w przyszłości odniesiemy do submodalności, kiedy będziemy mówić o, o emocjach i o tym, jak możemy je opisać, ale to na jednym z następnych nagrań. Powstało wiele książek, wiele nagrań, wiele szkoleń na temat poczucia własnej wartości. Ja odnośnie poczucia własnej wartości też chciałem się odnieść z tą teorią. Co się dzieje, jeżeli chcemy oszacować naszą wartość? Możemy być tego nieświadomi i pewnie jesteśmy tego nieświadomi, ale aby oszacować, musimy przyjąć jakąś skalę.
Jaka to jest skala? Czy skala to jest to, jacy jesteśmy zdrowi? Czyli powiedzmy, jeżeli jestem schorowany, to mam małą wartość, jeżeli jestem mega zdrowy, wysportowany, to mam dużą wartość. Wydaje się mm, trochę śmieszne, ale z drugiej strony, jeżeli kiedyś widziałem, powiedzmy w internecie rozpiskę e, ceny narządów, to nasz umysł może przybrać jako element skalowania wartość naszego zdrowia. Czyli powiedzmy, źrenice mają jakąś tam cenę, nerki mają cenę, wątroba, płuca. Więc jeżeli jestem zdrowy, no to coś na tym jest, aby czuć, że mam większą wartość. Nasza zdolność do zarabiania, do tego, ile zarabiamy na danym stanowisku. Mamy jakiś y, pogląd na to, jakie są widełki płacowe danego stanowiska w tym mieście, w innym mieście. Czy to, ile zarabiamy, świadczy o, o naszej y, wartości. Możemy też przybrać y, taką skalę, nawet będąc jej nieświadomi. Możemy skalować y, uczucie naszej wartości poprzez y, wkład w życie społeczne. Czy dajemy z siebie coś, czy pomagamy ludziom. Ale to chyba też nie o to chodzi, bo istnieją ludzie, którzy są bardziej społeczni i, i są ludzie, którzy są bardziej wyobcowani. Więc jaką używamy skalę? Tak naprawdę, jeżeli nie zastanawiamy się nad tym, to nie wiemy, jaka to jest skala. Mamy, można powiedzieć, dwa umysły, nieświadomy i świadomy. O tym będziemy rozmawiać w przyszłości. I nieświadomy umysł działa tak jak panie w bibliotece. Przychodzimy do biblioteki, podchodzimy do okienka, nie mamy dostępu do wszystkich książek, ale składamy zamówienie i te panie idą, dzwonią do piwnicy, gdzie są przechowywane wszystkie książki. Te książki są wyszukiwane i windą przyjeżdżają do tych pani ta, i te panie nam te książki dają i jesteśmy w ich posiadaniu. I, i nasz umysł jest jak taka, takie zbiorowisko książek, jak taka biblioteka. I w tej bibliotece nie ma wszystkich książek. I jaką skalę przybierzemy, zależy od tych, od tego, jakie książki mamy w tej bibliotece naszego umysłu. Tak jak wcześniej rozmawialiśmy o tym, jako skalę mogłem przyjąć w komunikacji, mogłem przyjąć jakiegoś mruka, który słabo się komunikuje, ale mogłem rozciągnąć tą skalę do Tarzana czy Mowgliego.
Bo taki miałem zasób, czyli miałem powiedzmy jedną myśl więcej. Jeżeli chodzi o poczucie własnej wartości, mogłem przyjąć skalę płac, ale mogłem też przyjąć skalę wartości moich narządów, bo też kiedyś pojawiła się taka myśl w mojej głowie, widziałem może takiego mema, albo w jakiś inny sposób taka informacja dotarła do mojego umysłu. Jako skalę mogę też przybrać moją asertywność, moją umiejętność komunikacji się z drugą osobą. Jeżeli jestem osobą asertywną, no to moje poczucie własnej wartości rośnie, bo, bo potrafię się odnaleźć w społeczeństwie, potrafię się komunikować, potrafię wynegocjować lepsze stawki, więc mimochodem jestem asertywny, lepiej się komunikuję, też więcej zarabiam. Ale czy ta skala bezpośrednio się odnosi do uczucia własnej wartości? Możemy też powiedzieć, że uczucie własnej wartości to jest jakieś uczucie, które czujemy w tym momencie. Ale rozmawialiśmy już wcześniej o tym, że nasze odczucie jest powiązane z tym, jak siedzimy, jak się zachowujemy, czy ćwiczyliśmy przed chwilą, czy jesteśmy najedzeni, dotlenieni. Ale również, i o tym będziemy rozmawiać troszeczkę później, na to ma wpływ, o czym myśleliśmy wcześniej. Nie w tym momencie, o czym myślimy, ale nawet to, co myśleliśmy rano czy, czy godzinę temu, może mieć wpływ na tą skalę, która, która się pojawi w naszej głowie, kiedy, kiedy szukamy tego odczucia. Odczucia, jaka jest nasza wartość. Jak można z tym walczyć? Czy trzeba z tym walczyć? Skalowanie jest naturalną jakby umiejętnością naszego umysłu. Gdyby nie skalowanie, nie potrafilibyśmy znaleźć punktu odniesienia. Wykorzystujemy to, jak już mówiłem, w submodalnościach. Często za pomocą submodalności możemy robić magiczne rzeczy, o tym będziemy rozmawiać. Skalowanie się przydaje i, i wszystkie czynności, jakie, jakie ma nasz umysł, po coś są. Nie można powiedzieć, że są złe, ale warto je sobie uświadomić i czasami je wykorzystać dla naszego dobra. A uczucie własnej wartości. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że zostajemy sami na ziemi.
I co wtedy się dzieje? Nie mamy punktu odniesienia. Jak możemy odnieść naszą wartość do czegokolwiek? Bo na ogół, żeby mieć skalę, musimy porównać się z jakąś inną osobą. Uważam, że, że rzadko oceniając naszą, naszą wartość, skalujemy się do budynku wielkości jakiejś osoby czy, czy jakiegoś kształtu. Skalujemy się do jakiejś umiejętności, naszych opinii na, na temat innych ludzi. Gdyby nie było innych ludzi, jaka była nasza wartość? Warto jest się zastanowić czasami, jeżeli, jeżeli mamy kryzys naszej wartości. I na zakończenie e, uczucie naszej wartości zależy moim zdaniem od tego, ile daliśmy siebie, kiedy coś robiliśmy. Czy daliśmy siebie sto procent, czy może działaliśmy na pół gwizdka. I wówczas, jeżeli daliśmy siebie sto procent, bez względu na rezultat, nasza wartość siebie, to jak siebie postrzegamy, jest znacznie wyższa. A jeżeli nam się coś nie udało, bo, bo pracowaliśmy na pół gwizdka, robiliśmy coś na pół gwizdka, wówczas mamy taki zjazd, takiego doła. Oceniamy się znacznie niżej. Mamy w głowie jakiś pogląd idealnego ja i tego, co moglibyśmy zrobić, gdzie moglibyśmy być, gdybyśmy dawali siebie zawsze sto procent i, i jesteśmy też w tu i teraz. I ten oddźwięk między tu i teraz i tym wyobrażeniem naszego idealnego ja też jest jakąś skalą. Czy tutaj pomoże wyobrażenie sobie tego, że nie ma nikogo na ziemi? Może, ale niekoniecznie. Tutaj działa troszeczkę inny mechanizm, a mianowicie jeżeli mamy uczucie, że, że coś nam nie wyszło, nie daliśmy z siebie sto procent, to umysł nas karze. Wydzielają się w naszym umyśle hormony, które sprawiają, że mamy zjazd, jest nam smutno, jesteśmy zdołowani. I o tym, jak sobie z tym radzić, porozmawiamy innym razem. Ale to też jest ciekawy, ciekawy temat. Krótkie podsumowanie. Skalowanie jest jedną z umiejętności, z właściwości naszego umysłu i odbywa się często nieświadomie. Możemy skalować niemal wszystko. Możemy skalować nasze odczucia, urodę, talenty. Możemy skalować przez najróżniejsze skale. O tym, jak wybieramy te skale, jakie są wartości brzegowe tych skal, To zależy od tego, co wiemy na dany temat. Jeżeli na przykład byśmy mieli coś przeskalować w kategoriach najmniejszej i największej osoby, podejrzewam, że mało kto wie o tym, że najniższy człowiek miał pięćdziesiąt cztery przecinek sześć centymetra. Ja pewnie, gdybym o tym nie wiedział, bym strzelał wyższy wzrost. Tak samo pewnie nie wyobrażałbym sobie, że najwyższa osoba miała dwa metry pięćdziesiąt jeden centymetrów. Pewnie szacowałbym ten wzrost na dwa przecinek trzy metra, więc moja skala by była powiedzmy od dziewięćdziesięciu centymetrów do dwóch przecinek trzech metra. Czym mamy większą wiedzę, tym rozciągamy skalę. Tym możemy się inaczej yy, uplasować na tej skali. I to wszystko dzieje się w umyśle nieświadomym. Często nie zdajemy sobie sprawy z tych skal i z tego, jak nasz umysł skaluje. A to, czy zawsze skaluje dokładnie to, co chcemy, żeby było skalowane, to też jest inna bajka, bo nie zawsze się tak dzieje. Nasz umysł często skaluje łatwiejsze rzeczy, które łatwiej jest mu przeskalować niż coś takiego jak uczucie własnej wartości. Skaluje to, co, jak zarabiamy, więc jesteśmy asertywni, yy, czy jesteśmy zdrowi. Skaluje jakąś mniejszą kategorię, która według nas wchodzi w skład naszego, naszej wartości. I o tym też będziemy rozmawiać, że jeżeli mamy problem z określeniem czegoś, umysł to zastępuje dużo łatwiejszą rzeczą. I na tym chciałem dzisiaj zakończyć. To co? Widzimy się.